Witam Państwa bardzo serdecznie w serwisie w w w kropka wróżby online kropka p l. Ja się nazywam Lena Tall, jestem tarocistką, a opowiem Państwu na temat wróżb andrzejkowych. A tych wróżb jest bardzo wiele. Niektóre z wróżb są do pokazania w znaczeniu takim, że mieliśmy tutaj przygotowane eksponaty i mogliście Państwo zobaczyć, jakiego rodzaju eksponatami się posługujemy w czasie wróżb andrzejkowych, ale w tym momencie powiem tylko o wróżbach, do których no nie mam w, tym, w tej chwili nic poza kartami, bo wiadomo, że karty są no, nieodzownym, że tak powiem, elementem w czasie tego rodzaju imprez. Bardzo wiele osób korzysta nie tylko z tych wróżb takich typu ustawianie butów czy lanie wosku, ale niektóre osoby chcą po prostu taką zwykłą wróżbę z kart. Natomiast y, jest taka ciekawa wróżba, w tym, że to nie jest, jest to wróżba andrzejkowa, ale ona się nie sprawdza w same andrzejki. Mianowicie należy z drzewa wiśni obciąć gałązkę, wsadzić tę gałązkę do wody i obserwować, czy wypuści listki. Jeżeli wypuści listki do Bożego Narodzenia, to znaczy, że w nowym roku albo będą zaręczyny, albo będzie ślub. Inną wróżbą andrzejkową jest rzucanie za siebie karteczek z imionami. Przygotowujemy kilkanaście czy kilkadziesiąt, to zależy od tego, ile osób uczestniczy w zabawie i jak to chcemy szeroko, że tak się wyrażę, rozwinąć. Przygotowujemy karteczki z imionami i rzucamy karteczki za siebie. I ta karteczka, która upadnie najbliżej nas z imieniem, mówi o tym, że z tą osobą właśnie będziemy związani w następnym roku. Ja Państwa bardzo gorąco zachęcam do zajrzenia na naszą stronę w w w kropka wróżby online kropka p l i do zakładki Andrzejki. Tam Państwo się dowiecie i o wróżbach andrzejkowych, i o promocjach, które przygotowaliśmy dla Państwa. Zachęcam również do rejestrowania się na naszym portalu, bo właśnie mamy tak zwany bonus, który wynosi dziesięć złotych, czyli za dziesięć złotych możecie sobie skorzystać z czatu albo z telefonu, z es em esów, to już od Państwa zależy. A to wszystko jest na stronie w w w kropka wróżby online kropka p l. Dziękuję bardzo.